Karolina Plaugo, witam w dzisiejszym odcinku Ludzie Mówią. Już 8 czerwca rozpoczynają się Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Zapytamy dziś mieszkańców Bolesławca, czy kibice podążający na Euro przyjadą tutaj i czy mamy im co pokazać. Już niedługo rozpoczyna się Euro, a Bolesławiec leży przy takiej najlepszej drodze dojazdowej do Wrocławia. Czy uważa pani, że kibice będą zatrzymywać się w Bolesławcu i będą odwiedzać Bolesławiec?
No myślę, że tak, na pewno.
Można tutaj coś ciekawego, mogą tutaj coś ciekawego zobaczyć?
No, mamy ceramikę, no słynie na szeroko, nie? Bolesławiecka ceramika. No ja wiem, co tu jeszcze mamy. Teraz basen nowy już, kąpielowy. No jest trochę ciekawych rzeczy do zwiedzania. No i piękne miasto.
Mhm. Czyli Bolesławiec może skorzystać na tym, że leży na tym szlaku komunikacyjnym.
Tak.
Czy kibice będą odwiedzać Bolesławiec?
Nie będą. W ogóle. Im się nie opłaci. Oni będą jeździć autostradą, bo szybciej.
A jak będą korki na autostradzie?
Będą tylko przejeżdżać.
Myślisz, że się nie zatrzymają się?
Na CPN ewentualnie.
Czyli może lokalni przynajmniej przedsiębiorcy mogą na tym zyskać.
Ewentualnie.
Jako kibic futbolu zatrzymałby się pan w Bolesławcu?
A tak, na pewno. Bo to tym Bolesławiec mi to pasuje, nie, tym miastem albo coś, to jest bardzo fajnie. No, ja lubię takie miasto. Ja teraz to też to też mieszkanie tutaj mam już i pracę też. I tak lubiliśmy tym Bolesławiec, nie?
Czyli kibice mogą tutaj przyjeżdżać.
Na pewno. Dlaczego nie? Będzie tutaj jest, to będzie bardzo, ludzi będzie bardzo wolony na tym rzeczy, nie?
Mhm. Czy uważa pan, że kibice będą się tu zatrzymywać? Skorzystają na tym hotele, restauratorzy czy tam lokalni przedsiębiorcy?
No nie mam pojęcia. Nie wiem.
Bolesławiec jest położony przy najlepiej wybudowanej trasie. Jest to jedyna chyba autostrada wybudowana prawie od początku do końca.
No być może tak, zobaczymy, czas pokaże.
Nie mam pojęcia, czy zajadą tu, to raczej tak po drodze nie mają w ogóle. Poza tym ja się euro nie interesuję w ogóle.
Ale pan jako kibic przyjechałby tylko kibicować, czy ewentualnie też pozwiedzać przy okazji?
Jakby był czas, to przy okazji bym coś pozwiedzał. Trochę.
Warto przyjechać do Bolesławca?
Warto jest, można coś zobaczyć tutaj. Kiedyś tu mieszkałem, to Było gdzieś chociaż wyjść.
Już niedługo rozpoczyna się Euro, a Bolesławiec leży na takim dobrym szlaku komunikacyjnym pomiędzy Wrocławiem. Czy uważają Państwo, że kibice będą tutaj przyjeżdżać, czy zyska na tym Bolesławiec, hotele, restauracje?
Na pewno będą.
Tak, będą przyjeżdżać na pewno.
Ty jako kibic przyjechałbyś też pozwiedzać, czy tylko kibicować? Czy to jest właśnie dobra okazja do zwiedzania też polskich miast?
Tak, dobra okazja do zwiedzenia polskich miast.
A co warto zobaczyć w Bolesławcu?
W Bolesławcu. Nie wiem, nie jestem z Bolesławca. <laughs>
Ja uważam, że to jest zbyt małe miasto na takie podróże takich, co... Nie wiem, nie wiem.
A myślicie, że kibice będą przyjeżdżać tylko i wyłącznie kibicować, czy to też będzie dobra okazja do tego, żeby też odwiedzić polskie miasta?
No może to być i zarówno jako na Euro, mogą przyjeżdżać na te wszystkie igrzyska, znaczy te mecze, ale także jako na pewno chcą odwiedzić swoich najbliższych z dalekich stron.
Mhm. A co warto zobaczyć w Bolesławcu?
Szczerze mówiąc, to nie wiem.
A bardzo możliwe, bardzo prawdopodobne, że tak. Jest co zwiedzać. Ceramika i te sprawy. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Uważacie, że będąc kibicem warto właśnie jeszcze zwiedzać, a nie tylko kibicować?
No, myślę, że tak. Myślę, że tak.
Ma pani do czynienia z piłkarzem,
<laughs> Tak, piłkarze. Nie, myślę, że można coś tam zwiedzić przy okazji, nie? Jak zagraniczni kibice jacyś przyjadą, to z chęcią pooglądają pewnie jakąś tam ceramikę, nie ceramikę w Bolesławcu, ale nie pomijajmy faktu, że jednak Wrocław czy tam Warszawa to są dużo większe miasta i więcej do zwiedzania jest.
No ale jest niedaleko. Tutaj jeżeli kibice się nie pomieszczą we Wrocławiu, mogliby też nocować i po prostu spędzić trochę czasu w Bolesławcu.
No mogliby.
No nie wiem, Bolesławiec jest na pewno miastem atrakcyjnym ze względu na swoje zabytki czy ceramikę. Więc podejrzewam, że po drodze na pewno ktoś zajedzie, zawita odwiedzić, zwiedzić.
Czyli Bolesławiec może skorzystać na tym, zarówno hotele, jak i restauratorzy.
No na pewno.
Dobrze, dziękuję bardzo.
No myślę, że tak, no ale z kwestii autostrady, no to już trochę śmiech, że tak powiem, no tutaj... Chodzi o Bolesławiec, tak?
No jest...
O miasto?
Tak, tak.
No myślę, że tak, raczej tak. Ja osobiście nie jestem sam z Bolesławca, ale też często tutaj przyjeżdżam, także myślę, że tak.
Czyli będzie to dobra okazja też, żeby wspomóc lokalny przemysł przedsiębiorców, hotele, restauracje.
No myślę, że tak. No zobaczymy, ile tych kibiców przyjedzie, no ale... No mówię, tak jak już mówiłem, no trochę nasze drogi trochę mogą odstraszać, no ale... Myślę, że
No ale ta tutaj Z Niemiec do Wrocławia przynajmniej do Krakowa jest jeszcze względne.
No jeszcze względna. No wie pani co, no jeszcze trochę za granicą, no troszeczkę powstydzimy się, ale jakoś myślę, że będzie dobrze.
Euro będzie spoko?
No to jasne, że tak, no musi być, no musi być. Jużśmy z grupy wyszli chociaż. Ale myślę, że będzie okej wszystko.
Już niedługo rozpoczynają się Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Bolesławiec leży na takim dobrym szlaku komunikacyjnym przy autostradzie. Uważa pani, że kibice będą przyjeżdżać do Bolesławca?
No, myślę, że tak, że to niedaleko jest, to znaczy daleko jest, ale myślę, że tak.
Jest Bolesławiec przygotowany na przyjęcie ewentualnych kibiców?
Trudno mi cokolwiek powiedzieć na ten temat, to już nie wiem, bo to już władza robi, a nie.
Ale jest co zwiedzać? Warto tutaj przyjechać?
No pewnie, że tak nasz Bolesławiec jest bardzo ładny, czyściutki, ładny, no, mamy parki piękne i w ogóle. Także, że warto.
Co warto tutaj zobaczyć?
No, ceramikę to jest najważniejsze, bo jest piękna ceramika, sklepy ceramiczne są. No i wszystko, no. I nasz rynek jest piękny, no jakoś, no wszystko.
Czyli mogą na tym też zyskać restauratorzy. Może jeszcze miasto zyskać na tym euro.
Na pewno, na pewno.
Myślę, że tak.
A co warto zwiedzić w Bolesławcu?
No nie wiem, na przykład rynek, można zobaczyć jakieś... Czasami przyjeżdżam w Wesołe Miasteczko do Bolesławca. Myślę, że Bolesławiec będzie dobrym miastem dla kibiców właśnie z innych krajów, żeby zwiedzić.
A uważacie, że jest dobrze przygotowany na przyjęcie kibiców? Są hotele, są restauracje, w których mogą dobrze zjeść lokalne przysmaki?
W Bolesławcu są takie miejsca.
Czyli warto, żeby kibice też przed kibicowaniem trochę pozwiedzali.
Tak.
Czy Bolesławiec jest przygotowany na przyjęcie ewentualnych kibiców, którzy po drodze się będą zatrzymywać w Bolesławcu?
Nie wiem, nie zauważyłem żadnych zmian, które dotyczyłyby przyjazdu ewentualnych kibiców do Bolesławca, więc nie mam zdania w tym temacie.
Ale mieliby się gdzie tutaj ewentualnie zatrzymać. Są jakieś hotele, są restauracje.
Myślę, że jest zdecydowanie zbyt mało miejsc noclegowych, które zapewniłyby jakiś bezpieczny pobyt ewentualnie przyjeżdżającym turystom podczas Euro.
Ale warto, żeby tutaj przyjechali i chociaż zobaczyli cokolwiek.
Oczywiście warto. Warto zwiedzić ładne miasto, ale jeżeli chodzi o bazę noclegową, to myślę, że zdecydowanie jest za mała.
A z restauracjami jest to lepiej?
Myślę, że zdecydowanie tak.
Czyli mogliby skosztować takich lokalnych przysmaków polskich.
Myślę, że tak. Jest to zdecydowanie w lepszym stanie, czy być może jest ich zdecydowanie więcej niż baz noclegowych typu hotele, jakieś noclegi.
A co warto zobaczyć w Bolesławcu?
No przede wszystkim wiadukt.
Czyli wizytówkę Bolesławca.
Oj, nie wiem. Może ze względu na ceramikę bolesławiecką, ale zagraniczni turyści. A tak, nie wiem. Możliwe.
A Bolesławiec jest przygotowany na to, że właśnie tacy kibice mogą tutaj przyjechać? Są restauracje jakieś dobre, czy są hotele?
To znaczy, może pojedyncze jakieś punkty, ale nie ma tego dużo.
Nie wiem, wydaje mi się, że będą odwiedzać też chyba. Nie wiem, tam już wciska się normalnie guzik i Coca-Cola wyskakuje z tego, z ciężarówki.
Czyli dobra promocja.
Dobra promocja już się zaczyna, ale nie wiem. A kiedy to się zaczyna w ogóle już?
8 czerwca.
8 czerwca, no to powoli.
Ale co warto zobaczyć w Bolesławcu, jeżeli tacy kibice przyjadą? Co by tu mogli zobaczyć?
No na pewno wiadukt nasz. Co jeszcze? Nie wiem, tutaj fontanna jest fajna. Jakieś inne rzeczy. Nie wiem nawet. Dobra, ja mam pecha do takiego nagrywania tutaj.
A w restauracjach można zjeść dobre takie lokalne tutaj polskie przysmaki?
No można. W rynku tam coś jest, na pewno się znajdzie.
Czyli w przerwie na kibicowanie można tutaj też...
Można zjeść, wypić piwo i pohałasować w ogródkach.
Ja czekam na koszulkę. Chodź. Nie wiem, to nic nie wyszło.
Warto na pewno. A czy będą odwiedzali, no to wie pani, to jest problem nie na moją głowę. To los szczęścia będzie decydował. Bliskość autostrady, no sława w pewnym stopniu Bolesławca być może przyciągnie albo po drodze spowoduje, że niektórzy kibice będą chcieli odwiedzić piękne miasto plus centrum ceramiki. Także miejmy nadzieję, oby tak było.
Bolesławiec jest przygotowany na ewentualnych kibiców? Baza hotelowa czy restauracje?
No, chyba tak, bo jest wiele pensjonatów. Baza restauracyjna też. Zresztą chyba nie będzie natłoku. Zresztą oby tak było, tak? To lokale na pewno i właściciele by zarobili, miasto również, tak? Plus infrastruktura.
Czyli Bolesławiec może zyskać na...
Oczywiście, oczywiście, tak.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zapraszam Państwa za tydzień.